I raz, dwa, słodko chrup. Raz, dwa, już znacie mnie. Raz, dwa, ćwiczymy znów. Raz, dwa, Bonduelle. 5, 6, kukurydzy jeść. Tak, tak, soczysty smak. I nowość hit. Jeden chwyt, teraz z łatwym otwarciem.
Przebojowe warzywa Bonduelle.
To ja zaparzę herbatę. Ale pięknie wyglądasz. Pięknie ci w tych mokrych włosach, wiesz. W ogóle wszystko masz piękne.
Wiesz, zaparzyłeś najlepszą herbatę na świecie.
Takie są sekrety herbaty Posti. Gorące i niezwykłe.
Powtórzysz mi to jeszcze raz? Hmm?
Posti. Poznaj sekrety herbaty.
Razem z wami pragnę wyśpiewać pieśń dziękczynienia dla opatrzności, która pozwala mi dziś jako pielgrzymowi stanąć na tym miejscu. Jako więc wasz rodak, syn polskiej ziemi, a zarazem jako papież pielgrzym, witam was wszystkich.
Książką dla mnie ogromnie ważną, książką ważną z ostatnich miesięcy jest książka poetycka Dziennik Rozbitka 2 Krzysztofa Karaska.